Jestem Marta i choć dziś patrzę na świat z optymizmem, jeszcze kilka lat temu moje życie było piekłem. Moje małżeństwo z Markiem z zewnątrz wydawało się idealne. Marek był przystojny, ambitny, a na początku naszej znajomości wręcz czarujący. Był uosobieniem moich marzeń, wydawało się, że chce dla mnie jak najlepiej, że dba o każdy szczegół, że jego miłość jest bezwarunkowa. Taka była iluzja, za którą zniknęłam na dziesięć długich lat. Pamiętam nasze pierwsze randki, jego komplementy, małe, przemyślane prezenty, które sprawiały, że czułam się wyjątkowa i adorowana. Szybko wpadłam w tę pułapkę. Po ślubie, powoli, niczym trucizna sączona kroplami, zaczęła ujawniać się jego prawdziwa natura. Zaczęło się od drobnych uwag na temat mojego wyglądu, mojego gustu, mojej pracy. Czy na pewno chcesz nosić tę sukienkę? Trochę poszerza biodra. Twój pomysł jest dobry, ale mój jest bardziej racjonalny. Naprawdę chcesz wydawać pieniądze na taką głupotę? Myślałem, że jesteś bardziej rozsądna. Te słowa, wypowiadane z uroczym uśmiechem, powoli podkopywały moją pewność siebie. Marek był mistrzem manipulacji, potrafił sprawić, że czułam się jednocześnie winna i wdzięczna za to, że w ogóle ze mną jest, mimo moich licznych wad. Stopniowo zaczął izolować mnie od przyjaciół. Oni cię nie rozumieją, tylko ja wiem, co jest dla ciebie najlepsze, mówił, gdy próbowałam spędzić czas z dawno niewidzianymi koleżankami. Moja rodzina, choć zaniepokojona, była daleko, a ja wstydziłam się przyznać im, jak bardzo się zmieniłam, jak bardzo pozwoliłam na to, by jego wpływ mnie pochłonął. On kontrolował nasze finanse, zawsze tłumacząc, że jest lepszy w zarządzaniu pieniędzmi, a ja byłam nieodpowiedzialna. Miałam dostęp do konta z ograniczonymi środkami, podczas gdy on dysponował nieograniczoną swobodą. Każdy mój wydatek musiał być wytłumaczony, uzasadniony i zaaprobowany. Jeśli kupiłam coś bez jego wiedzy, czekała mnie zimna cisza, pełna pogardy, albo wykład o moim braku szacunku do naszych wspólnych pieniędzy, chociaż te pieniądze w większości pochodziły z jego działalności. Czułam się jak dziecko, non-stop nadzorowane, pozbawione podstawowej godności. Moja własna praca stała się dla niego tematem do żartów, a moje ambicje wyśmiewał, twierdząc, że jestem zbyt wrażliwa na biznesowy świat. Powtarzał, że jestem delikatna i nieporadna, a moje miejsce jest w domu, dbając o niego i o nasze gniazdko. Te lata poniżeń, subtelnych i jawnych, sprawiły, że przestałam wierzyć w siebie. Byłam cieniem dawnej Marty, uwięzioną w złotej klatce, z której nie widziałam wyjścia. Czułam się pusta, wyczerpana emocjonalnie i fizycznie.
Strach stał się moim stałym towarzyszem, strach przed jego gniewem, przed jego milczeniem, przed tym, co powie, co pomyśli. Wciąż walczyłam ze sobą, próbując znaleźć w nim tego czarującego mężczyznę, którego pokochałam. Ale on zniknął, pozostawiając po sobie tylko tyrana, który czerpał satysfakcję z mojego cierpienia i z mojego posłuszeństwa. Moje poczucie własnej wartości legło w gruzach, a ja, niegdyś pełna życia, stałam się jedynie odbiciem jego oczekiwań, bez własnych marzeń, bez własnego głosu. W głębi duszy wiedziałam, że tak dłużej być nie może, ale zebrać się na odwagę, by to zmienić, wydawało się zadaniem niemożliwym. Punktem zwrotnym był dzień moich trzydziestych piątych urodzin. Zamiast świętowania, Marek zorganizował kolację niespodziankę, na którą zaprosił wyłącznie swoich partnerów biznesowych. Przez cały wieczór ignorował mnie, rozmawiając wyłącznie o interesach, a kiedy próbowałam włączyć się do rozmowy, zbył mnie ironicznym komentarzem o moim braku pojęcia o poważnych sprawach. Kiedy jeden z gości zapytał mnie o moje plany na przyszłość, Marek z uśmiechem odpowiedział za mnie. Marta ma to szczęście, że może poświecić się domowi, prawda, kochanie? Ton, w jakim wypowiedział słowo szczęście, był tak pełen pogardy i wyższości, że coś we mnie pękło. Czułam się upokorzona do granic możliwości. Tej nocy, po raz pierwszy od lat, płakałam nie ze strachu czy smutku, ale z czystej, palącej złości. Zrozumiałam, że nie mogę tak dłużej żyć. Ta kobieta, którą widziałam w lustrze, nie była mną. To była skorupka, która została ze mnie po latach udręki. Następnego dnia, drżącymi rękami, wpisałam w wyszukiwarkę pomoc prawna rozwód. Moje serce biło jak oszalałe, gdy umawiałam się na pierwszą konsultację. Bałam się, że Marek się dowie, bałam się jego reakcji, ale po raz pierwszy w życiu strach przed nim był mniejszy niż strach przed pozostaniem w tym koszmarnym związku. Spotkanie z mecenasem Kowalskim było jak powiew świeżego powietrza. Wysłuchał mnie cierpliwie, bez oceny, z prawdziwą empatią. Powiedział, że to, czego doświadczam, to przemoc emocjonalna i ekonomiczna. Jego słowa były jak balsam na moją zranioną duszę, potwierdzenie, że nie jestem szalona, że to, co czułam, było prawdziwe. Marek oczywiście zareagował furią, gdy dowiedział się o moim wniosku o rozwód. Krzyczał, że jestem niewdzięczna, że chce go zniszczyć, że nigdy nic mi nie da. Groził, że zostanę z niczym, że świat należy do niego, a jak skończę na ulicy.
Wyśmiewał moich prawników, twierdząc, że to banda nieudaczników, która nic nie osiągnie przeciwko jego armii adwokatów. Jego zachowanie tylko utwierdziło mnie w przekonaniu, że podjęłam słuszną decyzję. Rozpoczęła się długa i wyczerpująca batalia prawna. Marek, co było do przewidzenia, próbował zastosować wszelkie możliwe sztuczki, aby przedłużyć proces i obarczyć mnie winą. Ukrywał dokumenty, zatajał informacje o swoich dochodach i majątku. Twierdził, że jego firmy ledwo wiążą koniec z końcem, że jest na skraju bankructwa, a jak żądam niemożliwego. Mój prawnik jednak nie dał się zwieść. Zasugerował, że Marek ma prawdopodobnie ukryte aktywa, o których nie miałam pojęcia. Zaczęliśmy zbierać dowody, drobne wskazówki z przeszłości, które wcześniej ignorowałam, dziwne podróże biznesowe w egzotyczne miejsca, nagłe transakcje, o których nie chciał rozmawiać, dokumenty, które przypadkowo widziałam na jego biurku. Praca nad tym była wyczerpująca. Czułam się jak detektyw we własnym życiu, szukająca okruchów prawdy w gąszczu kłamstw. Często ogarniała mnie bezsilność, zwłaszcza gdy Marek, pewny siebie i swoich wpływów, uśmiechał się ironicznie na sali sądowej, dając mi do zrozumienia, że i tak mnie pokona. Były momenty, kiedy chciałam się poddać, kiedy jego słowa, że jestem nikim bez niego, niemal znowu mnie pochłaniały. Ale za każdym razem wracała mi pamięć tych trzydziestych piątych urodzin i odnawiało się postanowienie, że już nigdy więcej nie pozwolę mu się poniżać. Moja determinacja rosła z każdym dniem. Dzień rozprawy sądowej, która miała zadecydować o podziale majątku, był jednym z najdłuższych w moim życiu. Siedziałam obok mecenasa Kowalskiego, serce biło mi jak dzwon. Marek, jak zwykle, siedział po drugiej stronie sali w otoczeniu swoich prawników, z miną aroganckiego pewniaka, który uważa, że wszystko ma pod kontrolą. Spojrzał na mnie z pogardą, jakbym była tam przez przypadek, a nie jako równoprawna strona. Rozprawa zaczęła się od prezentacji dowodów ze strony Marka. Jego prawnicy przedstawili skrupulatnie przygotowane raporty finansowe, które miały udowodnić, że jego majątek jest znacznie mniejszy, niż początkowo sądzono. Twierdzili, że jego firmy przeżywają trudności, że aktywa są obciążone długami, a jego zarobki są mierne. Wszystko to było częścią pieczołowicie przygotowanej mistyfikacji. Czułam narastającą wściekłość i złość, słuchając tych kłamstw.
które wygłaszano z taką pewnością siebie. Marek patrzył na mnie z triumfem, przekonany, że jego plan działa. Kiedy przyszła kolej na moją stronę, mecenas Kowalski zaczął spokojnie, przedstawiając znane nam fakty, które Marek próbował podważyć. W pewnym momencie, gdy sędzia był już wyraźnie zmęczony przeciąganiem sprawy i kolejnymi kłamstwami, mecenas Kowalski, z niespodziewaną mocą w głosie, zwrócił się do sądu. Wysoki sądzie, mamy podstawy przypuszczać, że pan Marek Kowalski, w celu zatajenia istotnej części majątku przed swoją żoną i przed sądem, dokonał serii nieprzejrzystych transakcji finansowych oraz założył spółki córki w rajach podatkowych, których istnienie nie zostało ujawnione w złożonym przez niego oświadczeniu majątkowym. W sali zapanowała absolutna cisza. Marek zbladł, a jego prawnicy zaczęli szeptać między sobą, wyraźnie zaskoczeni. Mecenas Kowalski kontynuował. Posiadamy dowody, które wskazują na istnienie konkretnego dokumentu, który stanowi klucz do ujawnienia pełnego obrazu finansowego majątku pana Kowalskiego. Wnoszę o nakazanie panu Kowalskiemu okazania dokumentów spółki Orion Solutions Management Limited, zarejestrowanej na Kajmanach, w tym pełnych wyciągów bankowych z ostatnich pięciu lat. Serce waliło mi w piersi. Wiedziałam, że to jest ten moment. Marek zerwał się z krzesła, wyraźnie zdenerwowany. To absurd. Ta spółka nie ma nic wspólnego z naszym majątkiem. To prywatne inwestycje. Krzyknął. Sędzia, doświadczony w takich sytuacjach, spokojnym głosem przywołał go do porządku. Panie Kowalski, proszę usiąść. Na podstawie przedstawionych przez stronę powodową przesłanek, sąd nakazuje natychmiastowe przedstawienie wszystkich dokumentów dotyczących wspomnianej spółki. Jeśli pan Kowalski nie jest w stanie tego zrobić, sąd uzna to za próbę zatajenia majątku i zastosuje odpowiednie sankcje. Marek, blady jak ściana, patrzył na swoich prawników. Jeden z nich, z wyraźnym zakłopotaniem, wyjął z teczki grubą kopertę i położył ją na stole sędziowskim. Widziałam, jak drżą mu ręce. Sędzia, z kamienną twarzą, otworzył dokumenty. W miarę jak przewracał strony, jego brwi unosiły się coraz wyżej. Na koniec odłożył je na bok, podniósł wzrok i spojrzał prosto na Marka. Panie Kowalski, powiedział sędzia, a jego głos był zimny i twardy, z dokumentów jasno wynika, że wartość ukrytych przez pana aktywów trzykrotnie przewyższa deklarowany przez pana majątek. Fundusze zgromadzone na kontach tejże spółki, nieruchomości zakupione za jej pośrednictwem oraz inwestycje w akcje o wysokiej wartości świadczą o jawnym oszustwie i próbie defraudacji.
W tym momencie Marek osunął się na krzesło. Jego twarz była wykrzywiona, pełna szoku i wściekłości. Patrzyłam na niego i pierwszy raz od lat nie czułam strachu. Czułam ul, triumf i pulsn satisfaction. Sprawiedliwość, choć spóźniona, w końcu dopadła go w najmniej spodziewany sposób. Werdykt sędziego był jasny i bezkompromisowy. Sąd uznał Marka winnym zatajenia majątku i celowej próby oszustwa na szkodę swojej żony. Postanowiono nie tylko sprawiedliwie podzielić jawne aktywa, ale także uwzględnić wszystkie środki, które Marek próbował ukryć. Ale to nie był koniec. Ze względu na rażące przewinienia i próbę defraudacji, sędzia przyznał mi dodatkowe odszkodowanie, co, w ostatecznym rozrachunku, sprawiło, że otrzymałam trzykrotnie więcej niż suma, którą Marek faktycznie ukrył. To była nie tylko wygrana finansowa, ale przede wszystkim moralna. Usłyszałam, jak mecenas Kowalski, ściskając mi rękę, z uśmiechem mówi: Marta, to jest twój nowy początek. Zasłużyłaś na to. Marek został nie tylko ukarany finansowo, jego reputacja biznesowa legła w gruzach, a prokuratura wszczęła osobną sprawę dotyczącą oszustw podatkowych i nieujawnionego majątku. Konsekwencje były dla niego dotkliwe, czego byłam cichym świadkiem z bezpiecznej odległości. Po wyjściu z sądu czułam się, jakby ktoś zdjął mi z pleców gigantyczny ciężar, który nosiłam przez całe lata. Oddychałam głęboko, po raz pierwszy czując prawdziwą wolność. Pierwsze tygodnie po rozwodzie były mieszaniną wyczerpania i euforii. Potrzebowałam czasu, aby przetrawić wszystko, co się wydarzyło. Zaczęłam od małych kroków. Najpierw urządziłam sobie nowe mieszkanie, bez jego wpływu, bez jego krytyki. Każda nowa poduszka, każdy obrazek na ścianie był symbolem mojej odzyskanej autonomii. Potem przyszła kolej na powrót do siebie. Zaczęłam spotykać się z przyjaciółkami, które od lat zaniedbywałam. Ich wsparcie było nieocenione. Rozpoczęłam też terapię, aby przepracować traumę i odbudować poczucie własnej wartości, które Marek tak brutalnie zniszczył. Pieniądze, które otrzymałam, były znaczące. Zamiast roztrwonić je na impulsywne zakupy, podeszłam do tego z rozwagą. Z pomocą doradcy finansowego zainwestowałam część środków, zapewniając sobie stabilną przyszłość. Drugą część przeznaczyłam na spełnienie swoich dawnych marzeń, otworzyłam małą galerię sztuki, o której marzyłam jeszcze przed poznaniem Marka. To było coś, co zawsze kochałam, a on zawsze wyśmiewał. Dziś moja galeria prosperuje, a ja czuję się spełniona i szczęśliwa.
Część pieniędzy przeznaczyłam również na działalność charytatywną, wspierając organizacje pomagające kobietom doświadczającym przemocy. Chciałam, aby moja historia, choć bolesna, stała się dla kogoś inspiracją, dowodem na to, że da się wyjść z najciemniejszego tunelu. Nauczyłam się, że prawdziwa siła tkwi w odwadze do walki o siebie. Odbudowałam swoje życie, znalazłam swój głos i odzyskałam godność. Marek, który myślał, że mnie zniszczy, tak naprawdę otworzył mi drogę do nowego, lepszego życia. Dziś jestem silna, niezależna i szczęśliwa. I wiem, że już nigdy więcej nie pozwolę, by ktokolwiek mnie poniżał, ani decydował o mojej wartości. Moje życie należy do mnie.